Hello, z tej strony Magda Palmowska z Coachingu Serca, a Ty słuchasz pierwszego odcinka podcastu W zgodzie z sercem. I na wstępie od razu chciałam dać Ci znać, że jeżeli w tle słyszysz dźwięki lasu, <laughs> ptasią muzykę, to nie, to nie jest podkład. <laughs> Nagrywam ten podcast z lasu. Po moim bieganiu, spacerując w połączeniu z energią natury, w słoneczku, tworzę <laughs> coś nowego. Dzisiejszym tematem naszego spotkania tutaj jest sztuka rozpoczynania. I długo zastanawiałam się, z czym do Ciebie tutaj, <laughs> słuchaczko, słuchaczu, przyjść z pierwszym odcinkiem mojego podcastu. I powiem szczerze, że temat podcastu był w moim sercu już długo. Trudno mi złapać dokładnie ten moment, ale myślę, że to jest minimum 2 lata, jak się gdzieś ten temat, <laughs> że tak to określę, przewalał w moim sercu i w mojej głowie. Ja, jeśli chodzi o human design, mam autorytet emocjonalny i często jest w moim życiu tak, że pewne tematy potrzebują czasu. Także temat <laughs> sztuka rozpoczynania nie jest tutaj przypadkowy, bo jest to temat bardzo mocno związany z timingiem, z właściwym momentem, z dojrzałością pewnych procesów w nas, z naszą gotowością do tego, żeby rozpocząć coś, co jest w nas żywe, czego pragniemy, ale nie robiąc tego w sposób siłowy, robiąc to z poziomu przepływu, z poziomu wewnętrznej gotowości, z poziomu klarowności emocjonalnej w moim przypadku. I powiem Ci szczerze, że czuję ogromne wzruszenie teraz, nagrywając się Tobie i mając świadomość, że będziesz słuchać tego mojego pamiętnika z lasu. I chciałabym otwarcie opowiedzieć Ci o tym procesie i od tego właśnie rozpocząć tą naszą przygodę z podcastem W zgodzie z sercem. O moim procesie, o moich obawach, o moich pewnych też blokadach związanych z rozpoczęciem czegoś nowego. Jeśli znasz mnie z przestrzeni coachingu serca, to wiesz, że Pasjo Biznes prowadzę już prawie 6 lat i mogłoby się wydawać, ok, skoro działam, <laughs> skoro kreuję, skoro pracuję z ludźmi od tylu lat, To jakie ja mogę mieć tutaj obawy, blokady przed tak naprawdę uruchomieniem nowego kanału przekazu? Dla mnie to tak nie wyglądało. Dla mnie świadomość, że ja wchodzę na nową płaszczyznę, którą dla mnie jest podcast, budziło taką ogromną wdzięczność, że będę mogła rozwijać się w nowym sposobie kreacji. Nowym, nie nowym, <laughs> bo słowo mówione jest dla mnie czymś, co kocham. Słowo pisane i słowo mówione. Słowo, to tak było zawsze w moim życiu, było istotne. Ja poprzez słowa się karmię, wzrastam, rozwijam, staram się słowami też kreować tak naprawdę życie, świat, wspierać innych ludzi, inspirować. Jeśli mnie znasz dłużej, to wiesz, że też jestem autorką książki Zdrowa Nadzieja, gdzie ona została przeze mnie wydana już ładnych kilka lat temu i mam tą przyjemność, że cały czas dostaję feedbacki od nowych czytelniczek, czytelników. I wiem, że to słowo potrafi przynosić ulgę, wzruszenie, inspirację, wsparcie. Więc dla mnie słowo ma moc. Dlatego czułam zarówno taką w sercu wdzięczność, ale też czułam się taka onieśmielona tym, że będę w nowej przestrzeni poprzez słowo miała potencjał połączyć się z Tobą po drugiej stronie. I jeśli chodzi o moje blokady przed startem tego podcastu, to musiałam się z nimi spotkać po prostu. Tak naprawdę kilka razy. <laughs> Poprzyglądać się im, pobyć sobie z nimi, pozwolić emocjom przepłynąć. I była taka kluczowa rozmowa dla mnie niedawno temu. Tak naprawdę to było, trudno mi dokładnie teraz moment określić, ale może tydzień, może 2 tygodnie temu, gdzie ja czułam, że ten podcast po prostu, że on już woła, <laughs> że on już woła, żeby wyjść do świata. I rozmawiałam z moim mężem, który w systemie Human Design jest projektorem. Ja jestem manifestorką i mówię o tym, ponieważ uważam, że projektorzy naprawdę mają ogromną zdolność receptywności, słuchania i dają taką piękną przestrzeń swoją energią, jeżeli żyją w zgodzie ze sobą, jeżeli interakcja, relacja jest dla nich właściwa. I w tej przestrzeni naprawdę człowiek ma możliwość spotkać się ze sobą i porozmawiać ze sobą w towarzystwie projektora. I tak właśnie było w rozmowie z moim mężem, kiedy po prostu głośno wyartykułowałam to, co gdzieś głęboko mi leżało na sercu. I pierwszą z tych rzeczy w kontekście rozpoczęcia podcastu i tej blokady były kwestie techniczne. I znowu, jeśli mnie znasz, to wiesz o tym, że dla mnie przede wszystkim liczy się energia, liczy się przekaz, liczy się wartość, która jest w określonych perspektywach, narzędziach, jeśli chodzi o rozwój, o duchowość, bo to są moje tematy, moja pasja. A kwestie techniczne są czymś dodatkowym, czymś mało <laughs> przeze mnie ulubionym. I mimo, że jestem na takim etapie, że udało mi się stworzyć na przykład platformę online, gdzie wszystkie moje kursy online, które kreuję, tam trafiają, programy, warsztaty i mam ten background techniczny w moim pasji biznesie, to po prostu nie jest to jakby najprzyjemniejsza część. I ja bardzo mocno czułam, że właśnie blokuje mnie przed startem tego podcastu pewien taki element, może nie perfekcjonisty we mnie, ale bardziej bym powiedziała, że zwróciłabym tu uwagę na moją bramkę 48 w Human Design, czy też 48 klucz genowy w mojej konstrukcji, który jest związany, jeśli chodzi o lęk, bo to jest aktywacja w centrum śledziony, centrum instynktu, gdzie również są nasze lęki. Jest to związane z takim lękiem przed brakiem adekwatności, przed tym, że może to, co ja chcę zrobić, przekazać, stworzyć, jest niedostatecznie dojrzałe. Jest to też brama związana z naszą głębią i ja chcę przekazać głębię siebie, swojego serca. I miałam taką obawę, że może właśnie te kwestie techniczne w jakiś sposób po prostu ujmą <laughs> wartości tego. Natomiast doszłam do tego, że ja chcę, żeby ten podcast był w zgodzie ze mną. Że przede wszystkim o to mi chodzi, więc nawet jeżeli ty teraz słyszysz moje kroki, bo ja idę opowiadając ci o tym, jeżeli słyszysz dźwięki lasu, myślę, że to może być dodatkowy tak naprawdę pozytywny bodziec, ale jeżeli ktoś ma zastrzeżenia do jakości dźwięku, gdzie ja nagrywam to po prostu na słuchawkach telefonem, to trudno, że ja mam świadomość, że bardzo często tak jest w moim życiu, że pewne przekazy, inspiracje, przepływy, insighty pojawiają się, kiedy ja jestem w naturze, kiedy biegam, <laughs> kiedy spaceruję.
I zawsze tak było. I bardzo często to, czym się potem dzielę w kursach, to po prostu rodzi się, dosłownie to się rodzi w lesie. I jakiś czas temu, a dokładnie w marcu, stworzyłam taki projekt, który nazywał się Light Heart Expansion. I to był program grupowy, w którym wzięło udział około 50 kobiet. I my wspólnie przez 11 dni byliśmy w takim bardzo intensywnym, pięknym procesie, gdzie ja się dzieliłam kontemplacjami, insightami przez 11 dni. Każda z tych kontemplacji, z tych insightów trwało około 30-40 minut. Dziewczyny dostawały nagrania, które ja nagrywałam, będąc w Hiszpanii, w Maladze, w mojej samodzielnej podróży, do której mnie serce zawołało. I ja nagrywałam z plaży, przy szumie fal, z parku i tak dalej. I czułam się w tym totalnie sobą. Czułam się totalnie po prostu w tym szczęśliwa, zadowolona, rozkwitająca, pełna pasji <laughs> i połączenia. I w związku z tym mam taką teraz świadomość, że chciałabym kolejne swoje projekty realizować w zgodzie właśnie z taką energią. Jeśli chodzi o Human Design, też jednym z moich kanałów jest kanał 1020 łączący Centrum Tożsamości z Centrum Gardła. To jest kanał przebudzenia i on ma wiele różnych właściwości, ale między innymi ja go odczuwam w taki sposób, że właśnie kiedy jestem w połączeniu ze sobą, ze swoim ciałem, ze swoim sercem i to się często zadziewa właśnie w naturze czy w ruchu, to pewne przekazy płyną same. I ja do końca mogę nawet nie wiedzieć, co powiem, co się przeze mnie tak naprawdę przeleje, ale to się zadziewa w tu i teraz, w danym momencie. Także <laughs> te kwestie techniczne, można powiedzieć, że po prostu nie tyle uporałam się z tym tematem, co uświadomiłam sobie, że dla mnie ważniejsza jest energia, jakość i mój styl prowadzenia podcastu i jeżeli to nie będzie idealne technicznie, a nie będzie, to że to jest w porządku, że ja jakby zdecydowałam, że biorę to na klatę, że zgadzam się na to. <laughs> Bez względu na to, jakie będą jakby feedback i opinie w tym kontekście, że po prostu dla mnie to nie będzie wyznacznikiem wartości tego, co ja chcę tutaj kreować.
Kolejnym taką obawą moją przed rozpoczęciem tego podcastu było takie poczucie przytłoczenia, takie poczucie, że wiecie, stoi przede mną taki wielki słoń, taki potężny słoń. I jak ja mam zacząć, że od czego, od której części, że ja, wiecie, <laughs> jestem na takim etapie swojego doświadczenia, właśnie, że mój pasjobiznes rozwija się już od prawie 6 lat, że jestem obecna. Przede wszystkim możecie mnie teraz tak aktywną spotkać na Instagramie, Instagram Coaching Serca. Natomiast no, ja działam z ludźmi, cały czas prowadzę różne kursy, które do mnie przychodzą, prowadzę ludzi w sesjach 1 na 1, jeśli chodzi o system Human Design, ale też coachingowo, rozwojowo w procesach dekondycjonowania, w procesach stawiania się do swoich pragnień serca, życia w zaufaniu, w zgodzie ze swoją naturą. I miałam takie poczucie, że to co ja w tym pierwszym odcinku mam powiedzieć? Jakby od czego mam zacząć? I uświadomiłam sobie, że życie w ogóle, co do zasady, życie nie ma początku ani końca. Że życie, o i teraz zaczyna wiać, że słuchajcie, wszechświat odpowiada na to, co mówię, aż wzruszenie poczułam, ale że życie jest przepływem, ciągłym, nieustannym przepływem, jest ciągłą, poruszającą się falą na morzu, czy podmuchem wiatru i że to się nie kończy, nie rozpoczyna. Więc tak naprawdę sztuka rozpoczynania polega na pogodzenie się z tym, albo może lepiej powiedzieć akceptację tego, że ja nigdy cokolwiek nowego zaczynam w swoim życiu, nie jestem w stanie z poziomu umysłu, wiecie, mentalnie przekazać dokładnie tego, co chciałabym przekazać, jakby, nie wiem, podzielić się całym swoim doświadczeniem tego, co robię i tak dalej. I że to nie o to chodzi. I że to jest okej. I że ja mogę zacząć od punktu, który nie jest punktem, który jest po prostu przestrzenią, bo życie cały czas płynie. Także mogłabym tak naprawdę czekać w nieskończoność i, nie wiem, czekać na jakiś idealny moment. I z jednej strony uważam, że timing, właściwy moment jest potrzebny, <laughs> ale z drugiej strony uważam, że tutaj mamy taką lekcję tańca między tym, czy jest faktycznie w nas w danym momencie naszego życia przestrzeń, czy jest nasze pragnienie i Jeśli tak, to nie ma sensu w nieskończoność odkładać tego pragnienia, tylko przychodzi czas, że trzeba się do niego stawić. Po prostu, nawet jeżeli to będzie nieidealne, bo nie będzie idealne. I już słuchajcie, nawet teraz nagrywając to, ten pierwszy odcinek, idąc przez las, miałam sytuację, że zobaczyłam, że z przeciwka idą ludzie z psem. I jakby, <laughs> żeby oszczędzić tutaj jakieś, wiecie, nie wiem, szczekanie i tak dalej, to stwierdziłam, okej, skręcam w ścieżkę, którą nie planowałam iść i teraz idę tą ścieżką. Więc życie jest pełne meandrów, zaskoczeń, zmian. Jedyne, znacie to powiedzenie, że jedyna pewna to jest zmiana. Więc każda zmiana budzi w nas pewne lęki, bo to jest coś nowego. Nasz umysł lubi się trzymać tego, co jest utarte, znane, bezpieczne. Wiecie, i mogłabym pozostać w tej strefie komfortu tak, że przecież no okej, działam tak jak działam, tworzę nowe projekty, nowe kursy i to są te nowości dla mnie, ale jeśli chodzi o taki przekaz, bym powiedziała, szeroko publiczny tutaj do ludzi, to przede wszystkim właśnie działam na Instagramie, okej, na Facebooku, niektóre nagrania na YouTube trafiają, ale i tu przechodzę właśnie do tak naprawdę chyba największej blokady, która była przed rozpoczęciem tego podcastu, czyli do lęku przed takim potencjalnie większą publicznością. Myślę, że to jest, że tak mogę to ująć, ponieważ dotychczas, <laughs> do tej pory, działając właśnie w przestrzeni Instagrama, ja się po prostu już tam czuję bezpiecznie. Nie pamiętam dokładnie ile, ale mam około powiedzmy 5000 odbiorców. Natomiast oni nie są wszyscy tak bardzo aktywni, więc mam jakąś taką grupę, która wiem, że mnie zna, że mi ufa, że mam z bardzo wieloma swoimi odbiorcami relacje. Wiele z moich odbiorców to są też moje pasjobiznesowe klientki. I mam takie poczucie, że my mamy zbudowane zaufanie. I to też jest w ogóle część mojej natury, ponieważ ja, jeśli chodzi o human design, który mogłaś już zauważyć, jest tutaj wielką moją pasją. Ja mam kilka kanałów w swoim projekcie i to są kanały indywidualne, ale mam też jeden kanał kolektywny i jeden kanał plemienny. I właśnie mój kanał plemienny wiąże się też z moją energią emocjonalną, bo jest to kanał 3740, czyli kanał community, społeczności, przyjaźni, rodziny. I prawda jest taka, że ja w swoich przestrzeniach, które kreuję, takich grupowych, bo wiadomo, jak pracuję z ludźmi jeden na jeden, to zbudować to zaufanie, tą bliskość, tą relację relatywnie jest mi po prostu łatwiej. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o te grupowe przestrzenie, jest to dla mnie bardzo ważne. Dla mnie po prostu poczucie, że każdy czuje się dobrze w przestrzeni, którą tworzę, że jest każdy człowiek zaopiekowany, że my stanowimy coś więcej wspólnie i nieważne, czy dany projekt trwa, tak jak na przykład mówiłam, Light Heart Expansion 11 dni, czy dany projekt trwa 3 miesiące, czy pół roku, bo takie też miałam przyjemność prowadzić, to ta relacja z osobami, które w tej przestrzeni uczestniczą, jest dla mnie ważna. I tak naprawdę nawet w przestrzeni Instagrama ja mam takie poczucie, że tam są moi ludzie. I chciałabym, bardzo mi na tym zależy i to było taką blokadą nieświadomą, dopóki jej sobie nie uświadomiłam, nie wypowiedziałam głośno, że ja bym bardzo chciała, że ja bardzo pragnę, żeby społeczność, która mam nadzieję, że tutaj się zgromadzi wokół tego podcastu W zgodzie z sercem, żeby to była też społeczność właśnie wspierająca się, wzajemnie się inspirująca, dodająca sobie wiatru w żagle. I powiem szczerze, że nie miałam obaw o, nie wiem, o jakiś hejt, o tego typu rzeczy, ponieważ przez te 6 lat naprawdę mogę powiedzieć, że tutaj jestem wspierana, błogosławiona przez wszechświat, że takich sytuacji tak naprawdę nawet nie jestem w stanie w tym momencie sobie przypomnieć. Natomiast może gdzieś głęboko część mnie pomyślała, okej, to jest twoja kolejna ekspansja, ten podcast jest twoją kolejną ekspansją. I ty nie wiesz, ty po prostu, ja nie mam oczekiwań, ja chcę dzielić się tutaj <laughs> swoim przekazem, swoją perspektywą, tak jak to robię w innych przestrzeniach, ale faktycznie ja nie mam kontroli, gdzie dokładnie to popłynie, kto trafi na tą przestrzeń i myślę, że część mnie tak, że część mnie mogła się tego obawiać, po prostu żeby ten przekaz trafił do odpowiednich uszu. <laughs> Ale wróciłam po prostu do serca, kiedy spotkałam się z tym lękiem. I jest takie pytanie bardzo znane, myślę, już w rozwoju, w coachingu, ale też bardzo mocne i takie naprawdę dodające skrzydeł. Czyli co jest ważniejsze niż lęk?
No i będziecie myśleć teraz, że jestem po prostu płaczką, ale <laughs> jak też mnie dłużej znacie, to wiecie, że jak coś płynie z mojego serca, że ja się nieraz wzruszam, po prostu jestem emocjonalna. I wiem, że ta wrażliwość też jest moją mocą. Już teraz to wiem, że to nie jest moja słabość, więc szanuję to. I wzruszam się, dlatego że czuję, <laughs> że ważniejsze niż lęk tutaj dla mnie jest bycie z wami, jest podzielenie się kawałeczkiem siebie. Ja traktuję tak naprawdę wszystkie moje odkrycia wewnętrzne, bo tak jak mówiłam, rozwój wewnętrzny, duchowy to jest moja największa pasja mojego życia. Ja je traktuję bardzo... To jest dla mnie coś naprawdę ważnego. Ja się nie dzielę rzeczami, które są dla mnie banalne. Ja się nie dzielę, nie wiem, nie mam zwyczaju prowadzić za bardzo, nie umiem nawet takich, wiecie, small talków. Ja się dzielę bebechami, mówiąc wprost, tym, co jest takie naprawdę moje. Ja się tym dzielę w coachingu serca i teraz właśnie w podcaście W zgodzie z sercem też pragnę się tym dzielić. Więc ja się odsłaniam. Tak jakbyście trochę czytali mój pamiętnik, pamiętnik mojego serca. A dlaczego to robię? Taki ekshibicjonizm <laughs> uprawiam. Robię to, bo czuję, że to jest moje powołanie. Po prostu. Od lat już to czuję. Stawiam się do tego, do swojej misji. Tak. Do swojej misji, do swojej takiej duchowej ścieżki, która wierzę, ufam i doświadczam, że nieraz ja myślę, że coś jest w ogóle nieistotne. Naprawdę nieraz tak myślę. I po co się tym dzielić? Ale jakiś cichy głos mój mówi: Magda, powiedz to, nie wiem, nagraj się tam na Instagramie, powiedz to w tym kursie, podziel się tym, co ty czujesz teraz, co ty teraz doświadczasz, co ty teraz przeżywasz. Może komuś to będzie potrzebne. I bardzo często, nawet właśnie szczególnie <laughs> wtedy, kiedy mam takie wewnętrzne obawy, ale czy ja się na pewno powinnam tym podzielić, czy to nie jest za bardzo wchodzenie w głąb. Zazwyczaj wtedy dostaję masę wiadomości, które mi mówią: dziękuję za to, że się tym podzieliłaś. <laughs> Także tak, pierwszy odcinek podcastu W zgodzie z sercem, sztuka rozpoczynania. Chciałabym podsumować, bo nie planowałam dokładnie, ile ten podcast będzie trwał. Popłynęło to po prostu naturalnie, ale chciałabym go powoli już zakończyć i na koniec powiedzieć Wam, że jeżeli czujesz w swoim sercu, I jakiś temat od dłuższego czasu do ciebie wraca i wraca i wraca, ale ciągle odkładasz go na półkę. Ciągle nie, to nie jest ten czas. To sprawdź. Sprawdź w sobie, staw się do tego. Usiądź z dziennikiem, z kartką papieru, z przyjacielem, z coachem, z kimkolwiek usiądź, albo usiądź po prostu ze sobą w ciszy i napisz albo powiedz, czy ja nie rozpoczynam tej nowej rzeczy, bo faktycznie to nie jest właściwy moment w moim życiu, bo faktycznie to nie jest jeszcze dla mnie ten czas, bo to potrzebuje we mnie dojrzeć, bo teraz jestem zajęta czymś innym, co jest może ważniejsze jednak na ten moment dla mnie. Czy może jest tam coś więcej? Czy może jest tam jakiś lęk, jakaś blokada lub kilka blokad, które tak naprawdę bardzo łatwo można się z nimi rozprawić, nie walką, ale uznaniem ich, akceptacją, przytuleniem, zobaczeniem. Widzę cię, widzę cię lęku, ale wiem, co jest dla mnie na ten moment ważniejsze niż lęk. I zrób to. Po prostu jeśli czujesz, że coś jest ważniejsze, to pozwól sobie na to bez konieczności przywiązania do rezultatów, wielkich oczekiwań. I powiem tak, kończąc ten <laughs> pierwszy odcinek, część mnie myśli sobie, kurczę, wow, super, zrobiłaś to w końcu, tak bardzo tego chciałaś, w końcu się odważyłaś, w końcu z tym popłynęłaś, jest, mamy to, wspaniale. Ale jest też część mnie i ja dalej pracuję, mimo że od lat stawiam się do tej pracy wewnętrznej z różnymi moimi cieniami, blokadami i tak dalej. I jest część mnie, która mówi, wiesz co, no fajnie, ale... I ja w tym momencie tą część, która mówi fajnie, ale, widzę, przytulam, akceptuję, nie chcę z nią walczyć. Widzę, okej, rozumiem, że możesz mieć jakiekolwiek ale, ale cieszę się, że i tak to zrobiłam. I z poziomu serca po prostu zrobiłam tak, jak na dzisiaj miało być. Mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnym odcinku. Pozwolę sobie po prostu płynąć z tym, co będzie chciało przeze mnie przepływać. Wiem, że nie opowiedziałam tu swojej historii życia, tak jak właśnie mój umysł podpowiadał, że powinnam wszystko Wam tutaj dokładnie opowiedzieć dla nowych osób i tak dalej. Jeśli czujesz, że chcesz mnie lepiej poznać, to możesz to zrobić właśnie w przestrzeni Instagrama Coaching Serca, na mojej stronie internetowej coachingserca.pl. Także tam Cię do tych przestrzeni również jak najbardziej zapraszam. Jeżeli czujesz jakąkolwiek wartość, a mam nadzieję, że tak, w tym dzisiejszym nagraniu, to bardzo będę wdzięczna za Przesłanie komuś, kto powinien to dzisiaj usłyszeć, bo być może jest coś ważnego, pięknego, co należałoby rozpocząć. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w następnym odcinku.